Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
U ono vrijeme kad se skupilo
Kiedy wielotysięczne tłumy zebrały się koło Jezusa, także jedni cisnęli się na drugich, zaczął mówić najpierw do swoich uczniów.
su jedni drugi govoriti: Čuvajte se
Strzeżcie się kwasu, to znaczy obłudy faryzeuszów.
licemjerja.
Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajemnego, co by się nie stało wiadome.
Ništa nije ni tajno. Naprotiv, u tami na svjetlu
Dlatego wszystko, co powiedzieliście w mroku, w świetle będzie słyszane.
i što ste po skrovištima u uho
A coście w izbie szeptali do ucha, głosić będą na dachach.
A kažem vama,
Lecz mówię wam, przyjaciołom moim, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic więcej uczynić nie mogą.
ne bojte se onih koji pokazat
Pokażę wam, kogo się macie obawiać. Bójcie się tego, który po zabiciu ma moc wtrącić do piekła.
onoga se ima moć vratiti u pakao. Da, velim njega se bojte.
Tak, mówię wam, tego się bójcie.
Ne prodaje li se 5 vračića
Czyż nie sprzedają 5 wróbli za 2 asy?
pa ipak
A przecież żaden z nich nie jest zapomniany w oczach Bożych.
a vama su
A was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone.
ne bojte.
Nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli.
Vredniji riječ Gospod.
Oto słowo Pańskie.
Isus je i dalje na svome putu,
Jezus jest nadal w drodze do Jerozolimy, a na tej drodze ostro spiera się z faryzeuszami i uczonymi w prawie.
putu žestoko raspravlja s farizejima i zakonoznacima. Znamo kako evanđelist
Wiemy, że ewangelista Łukasz opisuje głoszenie Jezusa jako część podróży do Jerozolimy, gdzie wypełni się Jego tajemnica i dopełnią się Jego dni na ziemi.
propovijedanje opisuje ispuniti njegovo i dovršiti njegovi dan. Bez obzira što Isus se osvrće na farizeje i zakonoznance, odnosno
Bez względu na to, że jest w drodze, Jezus odwołuje się do faryzeuszy i uczonych w prawie, względnie do ich obłudy.
nije samo prolazio putem, gledajući kako će što prije završiti svoje poslanje, Nego je na tom putu opominjao druge da se obrate od svoga lošega puta.
Nie tylko szedł drogą, by jak najszybciej skończyć swoją misję, ale na tej drodze napominał innych, aby odwrócili się ze swej złej ścieżki i zostali zbawieni.
Isus zato brine za svakoga čovjeka.
Tak więc Jezus troszczy się o każdego człowieka.
Naročito mu je stalo do onih njemu najbližih koji su krenuli za njim i nalaze se u njegovoj blizini.
Szczególnie zależało Mu na tych Mu bliskich, którzy podążali za Nim i byli blisko Niego, a byli to Jego uczniowie.
To su njegovi učenici. Promatrajući farizeje, one koji su se u židovstvu smatrali pravednima i one koji duboko vjeruju, Isus vidi mogućnost licemjerja među svojima, pa ih upozorava da se paze
Obserwując faryzeuszy, tych, którzy uważali siebie za prawych w żydostwie i tych, którzy głęboko wierzyli, Jezus dostrzegł możliwość hipokryzji wśród swojego ludu i ostrzegł ich, aby uważali w przyszłości, kiedy go już nie będzie z nimi.
kad njega više ne bude s njima. Nije lako nekome reći da je licemjer.
Nie jest łatwo powiedzieć komuś, że jest obłudnikiem.
Osobito je to teško na religijskome području.
Jest to szczególnie trudne w dziedzinie religii.
Ali Isus ima tu moć od Oca i jasno prozire u dušu svakoga čovjeka.
Ale Jezus ma tę moc i misję od Ojca i wyraźnie ma wgląd w duszę każdego człowieka.
Isusu nije do sukoba. On ne proziva drugoga kako bi ga posramio, nego upravo kako bi ga spasio.
Jezusowi nie zależy na konflikcie. On nie mówi o innym, żeby go zawstydzić, lecz wręcz przeciwnie, aby go zbawić.
Ove riječi nekoć upućene farizejima i
Te słowa skierowane niegdyś do faryzeuszy i jego uczniów są dziś skierowane do nas, chrześcijan.
njegovim učenicima danas bivaju upućene nama. Isus nam jasno kaže, se licemjerja.
Jezus wyraźnie mówi nam: wystrzegajcie się obłudy.
Licemjerje označava dvoličnost, odnosno neiskrenost prema nekoj stvarnosti ili čovjeku.
Obłuda oznacza dwulicowość, nieszczerość wobec jakiejś rzeczywistości czy człowieka.
Licemjer se prikazuje u jednom obliku, a ispod toga se nalazi njegovo pravo mišljenje.
Obłudnik przedstawiany jest w jednej formie, a pod tym znajduje się jego prawdziwe myślenie i postawa.
Kaže takvoga ponašanja u odnosu prema Bogu i u odnosu prema molitvi.
Jezus mówi o takim zachowaniu w stosunku do Boga i do modlitwy.
Je li takvo ponašanje i moguće?
Czy takie zachowanie jest w ogóle możliwe?
Odnosno, možemo slobodno pitati pa što čovjek dobije takvim ponašanjem?
Możemy swobodnie zadać sobie pytanie, co człowiek zyskuje poprzez takie postępowanie w Kościele?
Ako želi zavarati druge, sebe prikazati dobrim, što mu to znači kad Otac nebeski vidi sve
Jeśli chce oszukać innych, przedstawić siebie jako dobrego, co to dla niego oznacza, kiedy Ojciec Niebieski widzi wszystko i gdy wszystko, co zostało uczynione w ciemności, będzie
i kad se naposljetku otkrije sve ono što je bilo u tajnici? Bogu se ne može ništa sakriti.
odkryte, bo przed Bogiem niczego nie można ukryć.
Opasnost vjerskog licemjerja je da se želimo više svidjeti ljudima a manje Bogu.
Niebezpieczeństwo hipokryzji religijnej polega na tym, że chcemy bardziej podobać się ludziom, a mniej Bogu.
Želimo možda od sebi stvoriti lijepu ali Bog ne gleda.
Może chcemy stworzyć piękny obraz siebie przed innymi, ale Bóg nie patrzy tak jak człowiek.
Bog gleda ono što je čovjekovu srcu.
Bóg patrzy na to, co jest w sercu człowieka.
Tamo nema maske, nema pretvaranja.
Tam nie ma maski, tam nie ma udawania.
Tamo je čovjek ogoljen pred svojim Bogom.
Tam człowiek jest ogołocony przed swoim Bogiem.
Vjera se dakle ne živi zbog drugoga, zbog drugih ili zbog okoline.
Wiara nie jest więc przeżywana dla innych, dla dobra otoczenia.
Vjera se živi iz dubokog odnosa prema živome Bogu.
Wiara jest przeżywana z głębokiej więzi z żywym Bogiem.
Isus je upozoravao učenike na licemjerje farizeja jer su oni jedno govorili,
Jezus ostrzegał uczniów przed obłudą faryzeuszy, ponieważ oni mówili jedno, a czynili co innego.
bio je tako očit nesklad između riječi i
I tak widoczna była rozbieżność między słowami a uczynkami.
Ne može se živjeti po jednoj logici, a po drugoj slaviti Boga.
Nie można żyć według jednej logiki i chwalić Boga według innej.
Tako danas možemo, nažalost, često vidjeti one koji su koji mole, istovremeno djela nespojiva sa
Dziś niestety często możemy spotkać tych, którzy są w kościele, modlą się, a jednocześnie dokonują czynów niezgodnych z nauką Kościoła katolickiego.
Braćo i sestre, svatko treba sebe pitati.
Bracia i siostry, każdy musi zweryfikować siebie.
Ima li licemjerja u meni?
Czy jest we mnie hipokryzja?
Jesam li poslušan Isusovoj riječi?
Czy jestem posłuszny Słowu Jezusa?
Jesu li u skladu moja djela s mojim vjerovanjem?
Czy moje uczynki są zgodne z moimi przekonaniami?
Kako god da je Isus strog prema farizejima, prema svima onima koji olako shvataju svoj život na zemlji, tako reći prevariti Boga, Isus je opet s druge strane sućutan i milosrdan prema onima koji se trude i koji žele upraviti svoje noge njegovim stazama, koji žele s njim biti na putu prema nebeskom Jeruzalemu.
O ile Jezus jest surowy dla faryzeuszy i wszystkich tych, którzy lekceważą swoje życie na ziemi i chcą, że tak powiem, oszukać Boga. Z drugiej strony Jezus jest pełen współczucia i miłosierny dla tych, którzy się starają i chcą kierować swoje stopy Jego ścieżkami, którzy chcą być z Nim w drodze do niebieskiego Jeruzalem.
Zato se Isus obraća prema svojim učenicima i naziva ih prijateljima.
Dlatego Jezus zwraca się do swoich uczniów i nazywa ich przyjaciółmi i dodaje odwagi.
Ne bojte se oni koji ubijaju tijelo, a poslije toga nemaju više što učiniti.
Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic więcej uczynić nie mogą.
Isus ne skriva muku od svojih učenika, ali jer su mu prijatelji, on ih ohrabruje za takve trenutke znajući da su Bogu vrijedniji od svih stvorenja.
Jezus nie ukrywa męki przed swoimi uczniami, ale są Jego przyjaciółmi, więc dodaje im odwagi w takich chwilach, wiedząc, że dla Ojca mają większą wartość niż wszystkie stworzenia.
Želeći pokazati čovjekovo stanje prema Bogu, njegovu vrijednost, ide od onog najmanjeg, od vrabaca, pa čak opet do stvorene gline.
Chcąc pokazać wartość człowieka, idzie od tego najmniejszego, od wróbla, o którego Bóg się troszczy.
A kako neće brinuti za čovjeka koji je vrhunac i Kruna stvaranja.
A co dopiero Jak miałby nie troszczyć się o człowieka, który jest zwieńczeniem i koroną jego stworzenia?
Bog čovjeka ljubi neizmjernom ljubavlju.
Bóg kocha człowieka niezmierzoną miłością.
I naši međuljudski odnosi ne mogu očarati, opisati tu ljubav.
Nawet nasze relacje międzyludzkie nie są w stanie wyczarować, opisać tej miłości.
Božja ljubav prema nama veća je i od ljubavi oca ili majke prema djetetu.
Miłość Boga do nas jest większa niż miłość ojca lub matki do dziecka.
Zato ne želi da nam se išta dogodi što nam može popriječiti put u vječnost gdje nas On čeka.
Dlatego nie chce, aby stało się nam coś, co mogłoby zablokować nam drogę do wieczności, gdzie On na nas czeka.
Stoga želi da i mi budemo iskreni prema njemu u svojoj vjeri, u pristupu svetom, u molitvi.
Dlatego pragnie, abyśmy byli wobec Niego szczerzy w naszej wierze, w podejściu do sakrum, w modlitwie.
Zato želi da ne budemo licemjerni.
Dlatego nie chce, abyśmy byli hipokrytami.
Bog se za nas potpuno predao u ruke stvorenja, ponizio se kao što se samo stvoritelj može poniziti u ljubavi prema ljubljenom stvorenju.
Całkowicie oddał się nam w ręce stworzenia. Uniżył się tak, jak tylko Stwórca może ukorzyć się w miłości do ukochanego stworzenia.
Zato ga uvrijeđa svako licemjerje, jer vrijeđa njegovu ljubav.
Dlatego obraża go wszelka hipokryzja, bo to obraża jego miłość.
Obratimo se, braćo i sestro, od svakoga licemjerja i živimo svoj život u svjetlu Božje riječi, bez
Nawróćmy się, bracie i siostro. Odwróćmy się od wszelkiej hipokryzji i żyjmy w świetle Słowa Bożego, bez strachu.
ohrabreni upravo njegovom riječju, jer ona nam je potvrda i sigurnost.
Zachęceni właśnie Jego Słowem, bo ono jest naszym potwierdzeniem i bezpieczeństwem, a Bóg potwierdził je swoją krwią.
A Bog ju je potvrdio svojom krvlju. Zato mu uzvratimo ljubav svetim življenjem, bez straha što nam može učiniti čovjek ili sustav, korumpirano društvo ili neprijatelj.
Dlatego odwzajemnijmy Mu miłość, prowadząc święte życie, nie bojąc się tego, co może nam uczynić człowiek, system, zepsute społeczeństwo lub wróg.
Bog nas je ohrabrio,
Bóg dodaje nam otuchy i wciąż to czyni.
rekao nam da smo vrijedni u njegovim
Powiedział nam, że jesteśmy wartościowi w Jego oczach, a co jest dla Niego wartościowe, to nie przemija, trwa w Nim wiecznie.
a što je njemu vrijedno nema prolazno. U ovim trenucima neizvjesnosti u kojima se nalazi čitav svijet,
W tych chwilach niepewności, w których znajduje się cały świat i nasze społeczeństwo, niech słowa Jezusa nas zachęcają.
neka nas ohrabruju Isusove riječi. Produbimo svoju vjeru, potpuno se predajmo.
Pogłębmy naszą wiarę i całkowicie zawierzmy się Panu.